Ceny za metr kwadratowy zaczynają się już od siedmiu tysięcy czterystu złotych. Obecnie wybrane mieszkania są dostępne już za dziewięćdziesiąt dwa procent ich pierwotnej ceny dzięki rabatom sięgającym do ośmiu procent. Cena to nie jedyny plus tego osiedla. Dużo daje także doskonała lokalizacja czy same mieszkania. Na terenie osiedla i w jego okolicy znajdziesz wiele możliwości aktywnego spędzania czasu, na przykład halę sportową. Mieszkając na tym osiedlu będziesz cieszyć się ciszą i spokojem, korzystając z uroków miejskiego życia. Niedaleko osiedla znajdują się przystanki P K P i M P K oraz drogi szybkiego ruchu. Szkoła i przedszkole w pobliżu zapewniają wygodny dostęp do edukacji. Sklepy i punkty usługowe tuż przy osiedlu sprawiają, że nie będziesz niepotrzebnie tracić czasu. Same mieszkania także posiadają wiele plusów, to nie tylko świetna lokalizacja. Mieszkania wykonane są z wysokiej jakości materiałów, zaprojektowane z dbałością o każdy detal. Szeroki wybór mieszkań o różnych metrażach, od kawalerek po przestronne apartamenty. Do każdego mieszkania przypisany jest balkon lub ogród. Mieszkania zaprojektowano z myślą o wygodzie mieszkańców, tak żeby zapewnić im wszystko to, czego potrzebują. A więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej dobry deweloper milo kropka p l lub u naszych konsultantów.